Teraz to weź ustaw wszystkich tutaj na ten ładnie. Wszystkich frisków.
Dobra, ustawiam wszystko ładnie. Okej, o, ho, ho, chodź, chodź tu, medyku.
Czekaj, no czekaj, już się zaczynało.
Gdzie są moje pięści?
A,
Cze-, ej, czekaj, mam tutaj paczkę jakąś. O, mogę być grubym, dobra. O, chodź tu, medyk. Gdzie jest medyk? Czemu jesteś inżynierem?
dobra. I, czekaj. I wtedy, e, wtedy pacjent się obudził i zobaczył, że nie ma kości, a doktora już nie było.
O, ho, ho, ale to śmieszny żart. To był śmieszny żart.
<laughs> O nie.
O Jezu, Archimedes, ty idioto, kanapę zniszczyłeś.
Chodź tam, tam jest brudno. E, dobrze.
Kanapę zniszczyłeś.
Słuchaj, musimy wziąć e, twoje serce i przyczepić do niego coś takiego.
Twój ptak kanapę zniszczył, idioto.
E,
Ty, gdzie to? O, bomba.
ale boję się, że twoje serce może nie wytrzymać. O, dokładnie, może nie wytrzymać, więc musimy wziąć nowe serce.
Wytrzyma. Znaczy, o, o, okej, doktor. Czy nie, on wtedy nic nie mówi.
E, zabij mnie. Później. Dobrze. Żryj to.
Om. O, i trzymam moje żebra, żeby nie wypadły, gdy wciskasz to serce.
Dobra.
O, i trzymam żebra.
Tak, o. Dobrze, teraz wypróbujmy medycynę polową.
O, i, o, jestem pociskoodporny, łahaha.
Ha, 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 ha.
Zabijamy dzieci!
Dobra. Dobra, i teraz robimy
Dobrze, widzowie, to był Spotkajcie Medyka z drużyna Force C dwa. Jeżeli chcecie więcej ekscytujących filmów, prosimy o dwa i trzy czwarte, trzy czwarte lajka w górę i zrobimy Spotkaj Szpiega.
łapkę w górę. Spotkaj szpiega.
Według mnie to był materiał.